Za chwilę w jednej z modlitw liturgicznych będzie taka modlitwa w intencji nowożeńców. Będzie modlitwa w intencji Justyny, aby czystą miłością ożywiała dom i zawsze życzliwa i dobra była tego domu ozdobą. Niewątpliwie dzisiaj jest ozdobą naszej uroczystości. I nie tylko, w ogóle jest ozdobą, ale dzisiaj w tym ślubnym stroju szczególnie. W intencji Arka też będzie fragment z jego imieniem, aby wypełniał obowiązki wiernego męża i troskliwego ojca. To też nakreślenie pewnej przyszłości dla was obojga. Dzisiaj tymi słowami się za was będziemy modlili. O to, aby ta miłość, którą odkryliście wzajemnie ku sobie, umocniona przez Boże błogosławieństwo, była obecna nie tylko w waszym życiu, ale byście się między sobą, ale i z nami, tak jak dzisiaj, swoją radością, abyście się nią dzielili.